Na stoisku firmy 365 Farm Net nie mogło zabraknąć najsłynniejszego użytkownika tych innowacyjnych aplikacji, Grzegorza Bardowskiego. Witamy serdecznie.
Ja witam również.
No, na czym polega fenomen tych aplikacji? Czym one pomagają rolnikowi w codziennym życiu?
Na pewno na tym, że <clears throat> odciążają nas pod kątem różnych zapisków, czyli mamy tak jakby zautomatyzowaną całą ewidencję. Nie musimy po prostu siedzieć, zapisywać na karteczkach naszych zabiegów, a później na koniec sezonu jakby mamy całą gotową kartę pola, gdzie każdy z rolników może sobie spojrzeć i zobaczyć, ile mu na czysto wychodzi z hektara. A myślę, że niestety bardzo mały odsetek rolników sprawdza takie rzeczy, bo tak może sobie średnio założyć, a 2000 mi zostaje, a tak w praktyce niestety nie jest.
Z nami jest pan Mateusz Janicki. Pan Mateusz powie nam kilka słów o maszynie, która cieszy się tutaj chyba największym zainteresowaniem. Potężny kombajn S790i.
Stoimy dokładnie przy największej maszynie, kombajnie S790, kombajn o mocy ponad 600 koni mechanicznych. Duże zainteresowanie klientów, również tych z mniejszym potencjałem. Kombajn współpracuje z headerem 12-metrowym. To są przyrządy żniwne rzadko spotykane w Polsce, ale cieszą się również coraz większym zainteresowaniem.
Tutaj dużą uwagę przyciągają również te niezwykłe gąsienice.
Ciekawostka to jest gąsienica w 100% wyprodukowana w naszej fabryce John Deere. Mówimy o napędach. Warto zwrócić na to uwagę, nie posiłkujemy się poddostawcami. Cała maszyna, tak jak ją tutaj widzimy, waży ponad 20 ton. Świadczy o tym, że jest wykonana solidnie, no i sprawdzi się w najtrudniejszych warunkach zbioru.
Czy ta maszyna pracowała już w Polsce?
Tak jest, to jest akurat model, który pracował i on wygląda w tej chwili bardzo dobrze, ale ta maszyna zebrała ponad 900 hektarów w czasie ostatnich żniw. Czym się charakteryzuje kombajn S790? Ogromna wydajność, bo w polskich warunkach osiągnięcie wydajności na poziomie około 60 ton ziarna na godzinę. Zbiornik ma pojemność 14 100 litrów, co odpowiada około 10 tonom ziarna, czyli również ogromny zbiornik, rura wyładowcza o wydajności 135 litrów na sekundę.
W targach znalazło się również miejsce dla firmy MMAT, która jest producentem rozpylaczy do opryskiwaczy, ale ma w swojej ofercie również innowacyjną aplikację. Z nami jest pan Adam Till.
Aplikacja jest bardzo przydatnym narzędziem dla rolników, ponieważ można sobie w niej bardzo szybko dobrać odpowiedni model rozpylacza do aktualnych warunków, jakie mamy w gospodarstwie, czyli z jaką prędkością pracujemy maszyną, ile cieczy chcemy wylewać i przy jakich warunkach pogodowych będziemy pracować. Możemy tutaj pokazać na ekranie tabletu, który tutaj przywieźliśmy. Aplikacja działa w bardzo prosty, intuicyjny sposób. Możemy ją mieć, każdy może ją pobrać sobie na swój telefon, na smartfon czy też na tableta. Wybieramy prędkość jazdy, Którą będziemy pracować. Jest to tutaj w tym przypadku 8 na godzinę, 9. Zaznaczamy ilość wypryskiwanej cieczy i otrzymujemy wynik w postaci w tym przypadku trzech dysz. Wiemy też od razu, jaką wielkością kropli będziemy pracować i przy jakim ciśnieniu.
Na Bednarach jest także obecna firma Schmidt, która prezentuje swoje ładowarki kołowe. Z nami jest pani Joanna Gleiser.
Po raz kolejny bierzemy oczywiście udział w wystawie. Chcieliśmy zaprezentować nasze ładowarki czołowe, niezawodne w tym momencie w rolnictwie. Zarówno mini ładowarki, które są przeznaczone do pracy głównie wewnątrz obejścia o bardzo małej szerokości, poniżej metra, także w najwęższe drzwi zmieszczą się dla każdego rolnika. Mamy również większe maszyny niezastąpione do pracy na polu, na zewnątrz. Zastosowanie szerokiej gamy osprzętów daje nam praktycznie nieograniczone możliwości. Szczególnie chcielibyśmy zwrócić uwagę na dwa modele, które w tym roku ze sobą przywieźliśmy. To jest 2939 i nasza najnowsza produkcja, model 2520. <clears throat> Maszyna przy bardzo zwartej konstrukcji, ma bardzo fajne wyniki w udźwigu, tona 800 do 2200, co daje bardzo fajne rezultaty w pracy w obejściu, zwłaszcza że jest bardzo fajna, duża siła wyrywająca, także bardzo dobrze radzi sobie w codziennych pracach polowych. Uniwersalność, prostota konstrukcji, niezawodność w działaniu.
Z jaką ofertą przyjechała firma V.Orlandii Poland?
Firma Orlandii w swoim asortymencie ma zaczepy rolnicze do traktorów i maszyn rolniczych. Mamy takie firmy jak Rockinger, Scharmüller, Sauermann oraz nasza rodzima firma Orlandii. To są zaczepy różnego rodzaju, automatyczne, kulowe, o dobrych parametrach, przetestowane z homologacją, która w dziedzinie technicznej jest rzeczą konieczną.
Targi w Bednarach są dobrym miejscem, żeby dotrzeć właśnie do klienta?
Tak, jest bardzo dużo wystawców, duże zainteresowanie, dużo gości. Tak jak można zauważyć, ludzie pytają. No i myślę, że warto tu być po prostu.